Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę w filmiku, jak zamienić amortyzator w Volvo V50. System tutaj taki jest samopoziomujący, Nivomat na zwykły amortyzator standardowy. Różnica polega na tym, że tutaj jak widać sworzeń jest większy, otwór jest 16 mm. Tu standard taki znalazłem akurat pasujący, nie wiem z jakiego samochodu, ale jest na 14. Dokładnie, oj, przepraszam, na 12 mm. Także to trzeba dopasować, żeby nie było luzu, żeby nie wymienić całej zwrotnicy, a to jest ogromny koszt. Nawet na szrocie to troszeczkę kosztuje. Ja tutaj zastosowałem taki patent, że stoczyłem akurat ten sworzeń, tam gdzie nie wiem z jakiego samochodu pochodzi, jest nowy. Z tego stoczyłem po prostu na cieńszą tulejkę, także pasującą, tak jak tutaj widać. I wszystko jest glancy, luz jest zniwelowany do zera, także będzie to działało jak należy. Tutaj zaraz pokażę, jak ja to wszystko poskręcam, jak to będzie wyglądało. Może to nie jest jak fabryka, ale zdaje egzamin jak należy. A taki amortyzator już jest niedostępny w ogóle. A na szrocie to nie wiadomo, czy się trafi na dobre. Amortyzator jest Zaxa, będę zakładał model akurat od C-Maxa, bo one są identyczne, a różnica jest cenowa dość znaczna, bo tam o 50 zł jest tańszy. Także ten typ, tak jak tutaj widać na opakowaniu, to jest C-Max Mazda 3, a do oryginalny pod Volvo V50 jest no dużo droższy, o jakieś 50-60 zł. Zaraz tutaj pokażę, jak to będzie wyglądało po złożeniu. Tak to wygląda po zamontowaniu. Tutaj nakrętka, widać, że jest stara, ale to jest zardzewiała tylko, bo to teflonówka taka samochodowa, założona nowa, tylko się przyrdzewiała, bo stara leży. Także tutaj o tak jest luz zniwelowany do zera przez tą tulejkę, że wszystko się trzyma jak należy. Także teraz tylko pozostaje tutaj skręcić górę. Nie wiem, czy będzie ostrzyło dobrze, chyba nie. No i zakładamy koło, zobaczymy efekt. Po wymianie samochód stoi normalnie, przerwa między błotnikiem a kołem jest ta sama, nic nie stuka, nic nie puka. Jest wszystko ok. Także auto ani nie siadło.
Druga strona tak samo. Jest wszystko ok. Także nic się nie zmieniło tutaj w zawieszeniu. Osłonę dałem drugą, bo zamówiłem jakieś tańsze, to w ogóle nie pasują. Nie wiem, co oni to odwalają. Że to w ogóle się nie nadawało do niczego. Jedynie tylko gumę środkową wykorzystałem, także tak wygląda. Także może komuś się przyda taki patencik, żeby oszczędzić parę groszy. Także pozdrawiam wszystkich, zapraszam do filmów moich innych. Na razie, hejka, cześć.